Jak włączyć płatności odroczone w dokumentach wystawianych w pos interfejs dotykowy w subiekcie nexo, nexo Pro? W celu włączenia płatności odroczonych w pos interfejs dotykowy należy wejść w moduł Konfiguracja i edytować ustawienia stanowiska. Dla dokumentów wystawianych w pos interfejs dotykowy możliwe jest domyślne zapisywanie ich z odroczonym terminem płatności. Liczbę dni terminu płatności można zmienić ręcznie. Możliwe jest także wybranie przycisków dla płatności przelewem, płatności cesyjnej, odroczonej oraz bonu własnego. Należy wiedzieć, że dla płatności odroczonej rata zawsze będzie tylko jedna, więc jeśli forma płatności definiuje więcej niż jedną ratę, to pozostałe będą usuwane z dokumentu. Po dodaniu przycisków w konfiguracji pos interfejs dotykowy należy zapisać zmiany. Podczas wystawiania dokumentu, w którym wybrany jest nabywca, można skorzystać od razu z dedykowanego przycisku Płatność odroczona. Do wyboru są cztery wcześniej zdefiniowane terminy płatności. Można także ręcznie wybrać dowolny termin z kalendarza. Można też skorzystać z przycisku płatności i w nim wybrać albo dzielona, albo odroczona. W tej pierwszej można wybrać przelew wraz z określeniem odpowiedniego terminu płatności. Po wybraniu drugiej pojawią się od razu terminy płatności.